Białogardzkie Grodzisko, nazywane tradycyjnie przez mieszkańców Górą Śmierci, położone jest przy ulicy Płowieckiej, tuż obok ruchliwej trasy Poznań-Kołobrzeg. Jest jednym z około 2,5 tysiąca obiektów tego typu na terenie Polski, z tego około 400 znajdujących się na Pomorzu. Oto jak wygląda historia tego wyjątkowego miejsca. Początki białogardzkiego grodu sięgają początku VII wieku naszej ery. Według badaczy gród został wzniesiony między 610 a 620 rokiem naszej ery i jest najstarszym znanym grodem pomorskim. Wtedy grupa osadników przybyła w okolice dzisiejszego Białogardu. Wiele wskazuje, że wędrowcy mogli przybyć z pobliskiego Dębczyna, które od III do V wieku było prężnym centrum tzw. kultury dębczyńskiej, obejmującej swym zasięgiem Pomorze Środkowe w dorzeczu Parsęty i Regi. Na wzgórzu w pobliżu wioski archeolodzy odnaleźli pozostałości osady z czasów rzymskich oraz cmentarzysko. Na miejsce lokalizacji grodu wybrano niewielkie wzniesienie leżące w widłach rzek Liśnicy i Parsęty. Było ono dobrze ukryte w zaroślach, nad wodą i zapewniało bezpieczeństwo swoim mieszkańcom. Do budowy umocnień użyto belek dębowych, ręcznie ciosanych desek z drzew iglastych, dranic oraz gliny, układanych naprzemiennie. Taką konstrukcję nazywa się przekładkową. Stok do wnętrza osady był obłożony kamieniami, które mogły pełnić rolę pocisków podczas najazdu. Dookoła zewnętrznej podstawy wału zbudowano pomost dla łodzi, chroniący też budowlę przed wodą. Białogardzki gród był w tym czasie niewielką osadą liczącą od 10 do 13 domostw, zamieszkiwaną przez około 60-70 osób spokrewnionych ze sobą. Ze względu na bliskie sąsiedztwo wody były to wyłącznie domy naziemne, wybudowane wzdłuż wału. Na tyłach znajdowały się szopy, w których przetrzymywano zwierzęta gospodarskie. Środek grodu, Majdan, pozostawał niezabudowany. Początkowo stawiane domy były proste, wykonane metodą plecionkową. Później pojawiły się solidne chaty budowane systemem zrębowym. Mieszkańcy grodu utrzymywali się z rolnictwa i hodowli zwierząt. W ramach zajęć domowych zajmowano się przędzalnictwem oraz garncarstwem.
Co ciekawe, w grodzie nie znaleziono śladów istnienia warsztatów rzemieślniczych. Narzędzia żelazne, broń czy ozdoby były przywożone z oddalonego o dzień drogi Kołobrzegu. Umocnienia grodu były systematycznie naprawiane i przebudowywane. Już na początku VIII wieku wał był konstrukcją bardzo solidną i okazałą, otoczony drewnianą palisadą na zewnątrz z drewnianą bramą. Budowniczowie zastosowali też nowatorskie rozwiązanie, jakim był zasiek. Były to zaostrzone pale wbite pod kątem 45 stopni, mające za zadanie wyhamować impet atakujących. Wielkość umocnień oraz sposób ich wykonania wiek później wskazuje na ważną rolę Białogardu wśród pomorskich grodów. W IX wieku białogardzki gród był niewielkim ośrodkiem potężnie jednak umocnionym. Szerokość wałów wynosiła około 19 metrów, wzniesionych systemem hakowym w miejsce rusztowego. Podobnymi rozmiarami mógł się poszczycić gród w Kołobrzegu. Bardzo prawdopodobny jest związek Białogardu z osobą lokalnego wodza lub władcy. Dzięki badaniom historyków wiemy, że pierwszy historyczny książę Pomorza, założyciel rodu Gryfitów, Warcisław I, był związany z grodami nad Parsętą, Budzistowem, Bardami i Świelubiem oraz Białogardem. W bliskim sąsiedztwie grodu zlokalizowano dwie osady otwarte z XI i XII wieku. Pierwsza znajdowała się na zachód od grodu, na niewielkim wzniesieniu. Jej pozostałości zostały zniszczone przy budowie szosy połczyńskiej oraz linii kolejowej wiele wieków później. Druga była położona na północny wschód od wzgórza. Dziś to miejsce jest całkowicie zabudowane, a informacja o osadzie i odnalezionych artefaktach pochodzi z 1909 roku i prowadzonych w tym miejscu pracach kanalizacyjnych. Obok grodu, w miejscu dzisiejszego kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi, znajdowała się pogańska świątynia zwana inaczej Kąciną. To w tym miejscu, jednak dopiero w XII wieku, ponad 200 lat po chrzcie Mieszka I, misjonarz i późniejszy patron Pomorza, biskup Otton z Bambergu, chrzcił mieszkańców średniowiecznego Białogardu. Tutaj stanął pierwszy w Białogardzie kościół pod wezwaniem Wszystkich Świętych.
Wraz ze wzrostem liczby ludności grodu oraz jego niewielką ograniczoną powierzchnią, grupa mieszkańców osiedliła się na pobliskim wzgórzu, oddzielony w tamtym czasie od grodu pasem rozlewisk, tworząc Podgrodzie. Dziś w miejscu mokradeł biegnie ulica Batalionów Chłopskich. Nowa osada dała początek miastu Białogard, które w 1299 roku z rąk księcia Bogusława IV otrzymało prawa miejskie. Pierwsze historyczne wzmianki o białogardzkim grodzie pojawiły się w spisanej w XII wieku kronice Gala Anonima. Białogard został określony miastem królewskim i znakomitym, zwanym Białym, leżącym w samym środku ziemi pogan. Jedna z teorii o pochodzeniu nazwy Białogardu sugeruje, że nazwa ta mogła pochodzić od drewnianej palisady wokół wału, do wykonania której użyto okorowanych pali, które z daleka mogły wyglądać na białe. Inna, że nazwa mogła pochodzić od królewskiego koloru, bieli, i podkreśla rolę grodu na Pomorzu. Gród został dwukrotnie w 1102 i 1107 roku zdobyty przez Bolesława Krzywoustego. Informacja o zdobyciu Białogardu została powtórzona w XIII-wiecznej kronice wielkopolskiej. Autor docenił waleczność mieszkańców słowami: „Sami tylko Albianie, Białogrodzianami zwani, odważyli się opierać”, a ich gród określił mianem najznakomitszego w Pomeranii miasta. Wykopaliska prowadzone w latach 1969-1972 potwierdziły to wydarzenie. W dziesiątej warstwie osadniczej pochodzącej z XII wieku znaleziono ślady ognia. Wraz z rozwojem pobliskiego miasta grodzisko traciło powoli swoje początkowe znaczenie jako osady. W 1315 roku książę Warcisław IV przeniósł do Białogardu swoją siedzibę z Anklam. Na terenie grodu został wybudowany książęcy pałac. Nie mamy o nim zbyt wielu informacji. Wiemy, że zajmował 1/3 powierzchni wzgórza w zachodniej części. Jego fundamenty miały wymiary 20 na 11 metrów. Na wschód od zamku znajdował się niewielki dziedziniec otoczony murem. W 1326 roku, po śmierci Warcisława IV, książęca rezydencja stała się siedzibą wójta. Dokładnie 200 lat później, w 1526 roku, zamek spłonął. W latach 1535-1541 został odbudowany. Wizerunek tego zamku jest widoczny na słynnej mapie Lubinusa z 1618 roku.
Był to czterokondygnacyjny budynek o dwuspadowym dachu, wybudowany w miejscu wcześniejszego zamku, pozbawiony jednak funkcji obronnych. Katastrofą dla regionu i miasta była wojna trzydziestoletnia, trwająca w latach 1618-1648. Na skutek działań wojennych, pożarów oraz epidemii liczba ludności Białogardu zmniejszyła się z około 3000 do niecałego 1000, a zamek ponownie spłonął. Miasto trafiło w ręce Prus. W latach 1780-1786 na polecenie Fryderyka II rozebrano mury obronne, a nowy zamek został wzniesiony na starych fundamentach przez białogardzkiego budowniczego Juwejna według projektu Dawida Giliego. W zamku ulokowano siedziby urzędów królewskich. W roku 1807 budynek przeszedł w prywatne ręce. W świadomości białogardzian był jednak cały czas nazywany Starym Urzędem, Altes Amt. W roku 1890 zamek został kolejny raz przebudowany, stając się domem czynszowym, w którym pozostał do czasów ostatecznej rozbiórki. W 1910 roku miał miejsce kolejny pożar, który ostatecznie zatarł zabytkowy charakter obiektu. Od 1945 roku Białogard znalazł się w granicach Polski. Po wojnie mieściły się w nim mieszkania komunalne. Budynek uległ powolnej dewastacji, a następnie został rozebrany. Od 2005 roku decyzją Rady Miasta Grodzisko nazywane jest Wzgórzem Jana Pawła II, a miejsce dawnego grodu upamiętnia pontyfikat papieża Polaka. Tak wygląda 1400-letnia historia białogardzkiego grodu oraz zamku, który się na nim znajdował. Wciąż pozostaje wiele pytań, na które ciągle szukamy odpowiedzi. Z pewnością jednak to wyjątkowe miejsce będzie dalej towarzyszyło kolejnym pokoleniom białogardzian.